Witam wszystkich widzów bardzo serdecznie w końcu kanale, a w dzisiejszym filmie jedziemy sobie właśnie z dostawą naszym Volvo. Zostawcie suba, łapkę w górę, wbijajcie na DC Gang Gangów V2, na kanał do chłopaków, na kanał ZerlaQ132, na kanał Sandrianie i też wyczekujcie widzowie live'a. No, będzie to spóźniony specjal, ale obiecuję wam, że będzie. Pojawi się ten live w końcu. My sobie jedziemy właśnie z dostawą. No i co, no mamy już uklejone Volvo, nie? Powiem wam, z DAF-em nie ma porównania, jednak Volvo to Volvo, nie? A ciężko ma, widzę, że w ogóle ruszyć Volvica. Naprawdę jest ciężko jej ruszyć. Ale może się uda. Jak ja to nagrywam, to już jest chyba z 2 albo 3 godziny po wrzuceniu odcinka z polskiego gospodarstwa, także polecam też sobie zobaczyć, jeśli ktoś nie widział tego wczoraj, bo to będziecie widzieli u mnie jutro, a u was będzie wam się będzie wydawało, że nagrywałem to wczoraj, czyli w niedzielę. Dobra, 80 na godzinę. To jest chyba taka nawet dobra prędkość już. No, ale mamy 1200 km, to nie dużo. Ale to szybko zrobimy te kilometry. Kurna, no. Coś co jest zniszczone jest Volvo i z tego. A trzeba będzie po tej akcji na warsztat to wziąć wszystko i dać gaz. Na tłoki. Pewno nam się uda. No, 120 to już mam prędkość dobrą. Dobra, o, widzicie widzowie. Dowieziemy o tą paczkę, może nam się nawet uda dowieść. Ziemię to będziemy wieść. Zobaczymy, czy nam się uda. To będzie komplikacja, raczej dowieziemy na szybko. O, dziękuję bardzo, że mi zjechałeś, koleżko. Dobra, troszeczkę uszkodziliśmy naczepę, ale to tam kij. Ty jest bardziej zniszczony niż to. Daleko górka, ale pojedzie. Paliwa powinno wystarczyć, jak coś tam doleje w późniejszym etapie. Mam najgorzej, że pali się nam check engine, nie? Że nie zadowala mnie to. Ale trudno, jedziemy. Kot, kurde, dziad.
O ty dziadu, kurde. A chciał mnie... Idealnie, żeśmy się raz to zatrzymali, nie? Fart jest tej ziemi. No już myślałem, że trzeba będzie się znowu tak rozpędzać powoli. Mocno, tak mocno powoli, ale że niżej stówy żeśmy nie spadli. Kręte drogi są trochę, ale jedziemy. I też mam dla was zaszykowaną pewną też serię z Minecraft, tylko nie ma jak jej nagrać. Trzeba będzie zebrać już członków i nagrać w końcu te filmy. A co będziemy nagrywać, a jaki projekt szykuję, zobaczycie to. Ale z tego co wiem, jest to chyba jedyny taki na YouTube. O ty dziadu. O kurde. Jak mnie nie chciał zapalić. Gaś mi to Volvo co jakiś czas. Bo jest ostro zniszczone, tam na pewno ma 70 coś uszkodzeń. Bo ja wiozę 1600, to jakieś 400 km zrobiłem. A jeszcze sobie na odcinek zostawiłem. O kurde. No jeszcze zwykłymi biegi. Przejdziemy chyba na maksymalnym, z tego co mi się wydaje, na 12. To już chyba maksymalny bieg. 14 godzin. A na razie mamy piątą minutę, to przejechaliśmy już 200 km. Czyli myślę, że powinniśmy to 25 minut dowieść, jak nie będzie komplikacji. A że idziemy dosyć szybko, to jest to. Wejdziemy naszą tą kochaną. Pojedziemy tą setę u nas. Spokojnie. Ile tu wieziemy? Ile to jedziemy? No 117. To jedziemy nawet szybko już. Jeszcze na światełkach jedziemy, bo... Jeszcze na światełkach jedziemy, no bo jak, ale powiem wam widzowie, jak chcecie kupić tira w Eurotrucku, to polecam wam strasznie Volvo. Tak mi się podoba ten tir. No nie wiem, tir, ogólnie tiry Volvo to mi się tak podobają, że nie wiem. Lubię też inne, ale naprawdę te są bardzo, bardzo ładne. Dobra, jak to teraz będzie? W lewo, tak? Dojedziemy zaraz. Czy jak to nas poprowadzi? A nie, prosto. A, dobra, wiem już. Wiem, o co chodzi. Taki w dół zjedziemy i tam dalej. Już ominąłem.
Tutaj trzeba powoli będzie hamować. O kurde, czekajcie, źle pojechałem. Cofamy. Kurde, no zaczepł. Ale żeśmy odwalili lipę, nie? No co ci jest? Co za... No super. Czekajcie, trzeba popuścić tego tira. Bo nie cofnę. Dlatego nienawidzę dwupasmówek. No co za kurde pet. No i Boże, wyjechał już mnie. Czekajcie, da się to jakoś zawrócić? Wątpię. Wątpię, że ja to zawrócę. No, spróbować sił może. O kurde, nawróciłem. <laughs> No ale teraz trzeba szybko, szybko uciekać, bo jedziemy pod prąd. No ale kurde, no zawsze mi coś nie wychodzi, nie? A jeszcze mieć gaz, matławec. Czekajcie, może dam. Dobra. Tak? Czy jak? Dobra. Czyli tak trzeba jechać. No kurde, ale odwaliłem. Czyli nie dojedziemy, widzowie, no to już nie ma szans, nie? Ja sam z 2 minuty jechałem, a chcę dzisiaj nagrać, chcę ponagrywać wszystko na zapas, widzowie, bo naprawdę mam niezły dojazd z czasem ostatnio. Bo mi się prace polowe się spiętrzają. Tego coś muszę na zapas ponagrywać, żebym mógł szybko wam coś wstawić i robić robotę. No, filmy będą nie... mogą się no czwartek. No raczej powinny teraz być już regularnie, ale będę musiał nagrywać dla was na zapas, żeby... Miasto Duisburg. Ciekawe, czy to jest jakiś dealer. No jakieś... W sumie ja chyba mam najpotrzebniejsze tiry to mam... O kurde, co za wiatr. 1000 kilometrów.
999 km. To ja ciekawe, czy to jest dwupasmowa, czy nie. Może dwupasmówka? Może jednopasmówka? A ja lecę dwoma. Na wszelkie pojadę prawymi. To jest chyba dwupasmowa. Już nie wiem, zresztą nie wiem, nie wiem. Ale kurde, to widać, że jest. Naczepa ma swoje plusy i minusy. Ale przynajmniej jak jedziecie z naczepą, to was, jak hamujecie, to was tak nie pcha. Jak jedziecie samym tirem, to od razu walicie dzwona, nie? Jak jedziecie rozpędzeni. Trzeba powolutku wtedy pompować, trzeba pompować hamulcem, a nie do pety wciskać. A tutaj to do pety wciśniecie i raczej nie odwalicie. Mariany. Raczej się nie wywalicie. O kurde. Dobra, ale nie, dobra. No, teraz się szybciej wbije trochę nawet te kilometry. Przejechaliśmy z 200 coś tu kilometrów już. Coraz bliżej do celu, nie? Mamy wtorek. Mamy już pierwszą 30. Ojoj. Ojoj, sraka. No kurde, no zamiast jechać aż tak mocno nie dooberwał. Co on robi? Co robisz, gościu? Chyba. No co za baran, chyba nie? Czy takiego idioty to nie widziałem. Co za idiota. No kurde, akurat teraz, kiedy się zacząłem nawracać, to musisz... Ech. Tiry. Eurotrucku, nie? Polecam. Aż mi jeszcze rypotają biegi w skrzyni. Aż plombę wlazłem. Abyś... Aj, Volvo. Dobra, i tak jest lepiej niż DAF-em. To jest lepiej niż DAF-em, czy tam Scanią. Ogólnie Volvo to jest taki uniwersalny tir. Popularna marka jest tego tira.
A jeszcze kręci się pali. No dowieść nie dowieziemy. Ale coś tam wam nagram zawsze. Tego ETS-a troszeczkę będziecie mieli na kanale. Tak, wiem, jest to drugi odcinek dopiero. No ale no wiecie, jak to jest. Staram się robić jak najlepsze filmy i takie, które was nie nudzą, a cieszą, bawią nawet. To są jakieś ciekawe akcje kiedy na filmach. Ale to wiecie. Co on się tak... To mnie to traktowało. To ja sam jadę. A ja nawet nie trąbię. O kurde, stromy zakręt mam? Ja pier... Ajajajajajajajaj. O, to... Co się stanęło? No i wypadek, widzowie. No cóż, kończymy ten przepiękny odcinek, bo niestety nie udało nam się tego dobrze zrobić. Bardzo dziękuję za oglądanie filmu, trzymajcie się, zobaczymy w następnym filmie i zobaczycie, jak Volvo wygląda już u mechanika. Na razie.